Dostał! O, jeszcze szybko działa.
Witam wszystkich, z tej strony Ulat. Dzisiejsze nagranie to filmik z naszego niedawnego, z takiego zwykłego niedzielnego strzelania.
Tak, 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 tak. Czekam jeszcze na czas.
Jest to runda druga, jaką rozgrywaliśmy, a dokładniej graliśmy w szturm na trzy flagi.
Za niecałą minutę start, panowie, przygotujcie się, dam sygnał.
Czyli jedna drużyna atakuje, druga broni i zajmujemy trzy flagi w kolejności, jak są rozstawione. Wraz z przesuwaniem się flagi, o którą aktualnie walczymy, przesuwają się również respy.
Start, start, start! Już by się zabił.
Rundę tą rozgrywaliśmy powiedzmy dwa razy i raz jedna drużyna atakowała, raz druga.
Vim mógłby pozazdrościć.
Na filmie jest rozgrywka, kiedy to akurat my atakujemy.
Środek nie pchajmy za bardzo, tylko odcinajmy ich, żeby nas nie wystawiali, dopóki flanki nam się nie rozstawią.
Czas na zdobycie wszystkich trzech flag to było czterdzieści pięć minut. Na samym początku rozdzieliliśmy trochę siły, część poszła w prawo na wzgórze, część w lewo na otwarty bardziej teren, a reszta cisnęła środek.
Ciąży ta kamizelka jak...
Niestety dość szybko trafiliśmy na dosłownie ścianę kompozytu i ani lewa, ani prawa, ani środek, nikt nie był w stanie się przebić przez to i po prostu ganaliśmy tylko do respa i z powrotem.
Panowie, przesuwajcie się na lewo, przesuwajcie się na lewo, szerzej. Wali do mnie.
Prawe skrzydło rozstawione, ale chujowa widoczność.
To przesuwajcie do przodu. Dostał!
Dostał!
Lewa flanka niech ściśnie do przodu jak da radę, przez drogę. Skrzatu wali mniej więcej z dołu podnóża górki na wprost na dwunastą. Matiasa też ktoś zdjął do przodu. Karaś, jestem po twojej lewej. Panowie, damy radę do przodu środkiem? Ulat jest lekko na prawo, praktycznie już na wysokości flagi, gdzie jest wsparcie lewą. Panowie, jak tylko wyjdziecie z respa, to szybko, szybko, do, środkiem nawet, bo mamy mniej więcej zabezpieczony teren, mogło, mogłoby się teraz udać dostać do flagi.
Saiko, wyszedłem z respa i idę środkiem. Prawa strona drogi, środek.
Panowie, panowie, dawajcie na środek, bo oni są mocno cofnięci, cofnięci są praktycznie do wzgórza.
Największym problemem, przynajmniej w moim odczuciu, był Matias, który leżał, nie było go kompletnie widać i regularnie zdejmował naszych ludzi, w tym mnie dość często.
O, do mnie. Tak? Okej. Wydawało mi się, że drzewo. Dobra, bo się zrespił, dołącza. Idę na środek.
No jak wspominałem, Matias robi nam kuku.
Widziałeś tam gdzieś Matiasa? Jeszcze raz. Dostałem.
Druga kulka od Matiasa.
Dobra, bo odwraca. Przygotowujemy się. Co? To jest nasz najbliższy. Musimy go minąć. O! Dostał!
Trzeci raz Matias mnie zdejmuje, no nie ukrywam, szczęścia to ja tutaj nie miałem.
Dobra, spróbuję wypchnąć się bardzo mocno na prawo.
I Saiko również dostaje czapę.
A mam troszkę inny. Ja spróbuję z lewą tak w pół drogi wyjść i ściąć im tam. Nie mogę wypatrzyć, gdzie jest Matias, cholera jasna. Paśnik gotów?
Skoro środkiem i prawą nie jestem w stanie się przebić, no to spróbujemy lewą i troszkę bardziej na chama, siłowo. Może to nam przyniesie jakiś rezultat.
Flaga zabezpieczona! Wszyscy się respią!
Czyli pierwsza flaga jest, zostały jeszcze dwie, tylko straciliśmy na to bardzo, bardzo dużo czasu. Ale cóż, idziemy za ciosem, a nasz resp się przesuwa, więc teraz będziemy mieli troszeczkę bliżej.
Ciśniemy.
Nie widzę.
Na szczycie, Karaś, gdzie jesteś?
Dobra, ciśnij w prawo. Dostał?
No i wycieczka do respa. Chwała Bogu, teraz mam dość blisko. Zrespiłem się i nie czekając wiele od razu cisnę na górkę i na drugą flagę jak najszybciej, póki przeciwnik jest lekko rozproszony i nie przygotował jeszcze dobrej obrony na drugiej fladze.
Panowie, wszyscy odpuścić lewą i ciśnijcie bardziej na prawą. Flaga jest po prawej, oni mają dużo siły po lewej. Niech one tam zostaną, a my ich obejdziemy. Spróbujcie jeszcze bardziej w prawo. Bo od lewej mają w chuj ludzi, musimy to odpuścić. Idę. Panowie, mamy przyczółek w pobliżu flagi z prawej strony. Potrzebujemy więcej ludzi.
No i druga flaga już praktycznie w zasięgu wzroku, a nawet praktycznie w zasięgu rąk, tylko że te zawsze ostatnie kilka metrów jest najtrudniejsze.
Ktoś przy drodze przeszedł. Panowie, czy jest jakaś szansa na wsparcie z prawej strony? Brakuje mi to strasznie ludzi.
Okej, ja zdjąłem po lewej gościa jednego. Chyba syna. Gdzieś przede mną jest Florek, ale nie widzę go. Wyjąłem dwóch, jestem dwadzieścia od flagi. Dawajcie tutaj. Paśnik, dawaj tu do mnie. Wydaje mi się, od lewej do flagi mamy czysto.
Tutaj miałem ukrytego przeciwnika dosłownie za drogą, a ja go kompletnie nie widziałem, dopóki nie zaczął strzelać. I tutaj szczerze nie jestem pewien, czy zginąłem, bo dźwięk jest taki ni to drzewo, ni to mundur, naprawdę nie wiem.
Yy, a trafiłeś? To mogę zejść. Też nie wiem. Może gdzieś tutaj lewą, ale nie poczułem. Nic nie usłyszałem też. Panowie, do samej flagi mam praktycznie czysto. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Kolejny wyjęty.
Dobra, chyba większość przeciwników wyjętych i praktycznie jestem tutaj sam, więc spróbuję podejść do flagi. Wiem tylko, że zaraz za nią jest jeden przeciwnik, ale może uda mi się go zaskoczyć. Tyle tylko, że D M R tu nie wchodzi w grę. Niestety daleko nie odbiegłem, bo dosłownie po dwóch, trzech metrach dostałem po nogach i niestety musiałem zostawić flagę.
Dostał!
Wychodzę z respa i jak najszybciej od razu ciśniemy na prawą flagę, bo dosłownie kończy nam się czas. W tym momencie chyba mieliśmy jeszcze jakieś trzy minuty, może cztery.
Idź. Minuta jeszcze.
Ja skupiłem się na zegarku, ginę, ale w tym samym momencie praktycznie paśnik przejmuje flagę, bo wszyscy skupili się na mnie i w sumie bardzo dobrze.
trzydzieści sekund. Dostał!
Udało się zająć dwie z trzech flag, więc powiedzmy, że połowiczny sukces. Potem w drugiej rundzie przeciwnik też zajął dwie, więc można uznać, że remis. I na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję wszystkim za oglądanie, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia ponownie.
Wydaje mi się, że zdjąłem tutaj kogoś i tak niekoniecznie się przyznam. Nie.